Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty czwarty. Pan pokazał mi w widzeniu oto dwa kosze fig ustawione przed świątynią. Gdy już Nabuchodonozor, król babiloński, uprowadził z Jerozolimy na wygnanie do Babilonu Jechoniasza, syna Jojakima, króla judzkiego, oraz przywódców judzkich, także kowali i ślusarzy. Jeden kosz zawierał wyborne figi, jakimi są wczesne figi. Drugi natomiast kosz zawierał figi zepsute, tak zepsute, że się nie nadawały do jedzenia. Pan zaś powiedział do mnie: co widzisz, Jeremiaszu? Odpowiedziałem: figi. Figi wyborne są bardzo dobre, a złe są zepsute. Tak zepsute, że nie można już ich jeść. I otrzymałem następujące słowo Boże. Tak mówi Pan Bóg Izraela. Jak na te wyborne figi, tak patrzę życzliwie na mieszkańców Judy uprowadzonych w niewolę, których wysłałem z tego miejsca, z ziemi Chaldejczyków, dla ich dobra. <clears throat> Skieruję wzrok na nich dla ich dobra. Sprowadzę ich do tego kraju, odbuduję ich, by więcej nie rujnować. Dam im serce zdolne do poznania mnie, że ja jestem Pan. Oni będą moim narodem, ja zaś będę ich Bogiem, ponieważ całym sercem powrócą do mnie. Natomiast jak się czyni z bezwartościowymi figami, których nie można jeść, bo są niedobre, tak samo, tak mówi Pan, postąpię z Sedecjaszem, królem judzkim, z jego przywódcami, z tymi mieszkańcami Jerozolimy, co pozostali w tej ziemi, oraz tymi, co mieszkają w Egipcie. I uczynię z nich postrach i przykład klęski dla wszystkich królestw ziemi, hańbę, przysłowie, pośmiewisko i przekleństwo po wszystkich miejscach, gdzie ich rozproszyłem. Ześlę na nich miecz, głód i zarazę, dopóki nie znikną z powierzchni ziemi, którą dałem im i ich przodkom. Koniec dwudziestego czwartego rozdziału Księgi Jeremiasza.